Fast Clipz to generalnie dobre szoty robi. A, także zostawcie suba i kliknijcie w dzwoneczek. Właściciel tu, ale cicho. Jak coś, to się wyprowadzam niedługo. No, już Kraków, nie? Oficjalnie podpisane wszystko. Nie skąd to ma mój kanał. No wiedział, że filmuję też.
Hej.
Ejo. Bardzo się cieszę, że trafiłaś.
Ja również.
Co tak patrzysz śmiesznie?
Nie, po prostu. Powiem ci tak, nigdy nie byłam na pierwszej randce w mieszkaniu.
Ciężko trafić, nie? Tutaj wiem.
Dokładnie.
Wiem właśnie, ale cieszę się, że ci się udało.
Powiem ci tak, ja tutaj pracowałam w okolicach, jeździłam tu, ale nie pomyślałam, że jest takie wejście do mieszkania.
A, bo tutaj wiem, jest pół, są te różne tam usługi i jest też mieszkania.
Tak.
Mniejsze. Jezu. Jak coś ja mam streamka teraz. Graliśmy sobie z chłopakami w Minecrafta.
Aha.
No.
Dobra.
Żebyś wiedziała. O, i patrz! Próbowałem ci jedzenie, bo się dowiedziałem, że w Zahir, a nie wiem, czy ty kojarzysz, tu w Wrocławiu, ma promocję, że dwa kebaby w cenie jednego takie duże.
No kojarzę.
Za 38 zł. No kupiłem dwa, ale dwóch nie dam rady zjeść jak coś.
Kojarzę właśnie to.
No, bardzo w szoku jestem, patrz ile to jest jedyna. I liczyłem sobie, ja tak jak kebaba na pół jem, to jest 11, i to jest 11 zł za posiłek.
30 zł?
Okej. To jakbym dał ci 50 zł, toś mi umyła naczynia?
Chyba 30 zł. Mogłabym.
Tak?
No.
O, a ja mam niedużo naczyń.
Mhm.
Tylko nie lubię tego po prostu robić. O, to bardzo miło. To jak będzie ci...
Dlaczego w zmywarkę nie zainwestujesz?
Bo ty jesteś tańsza.
A powiem ci, my też nie ulubiałyśmy zmywać z mamą, zainwestowałyśmy w zmywarkę i mamy szybciej.
Czyli jak na przykład z tobą bym się hajtnął, to miałbym nie dość, że ciebie, to jeszcze zmywarkę.
Możliwe.
Widzisz? Widzisz? Ja jestem sprytny. To musisz pomyśleć szybciej. Bo się niecierpliwią.
Ale co się mają ale czego się niecierpliwią?
No bo chcą cię widzieć. Bo chcą cię widzieć. Ja już sobie wezmę długopisem się pobawię, bo wygląda wtedy inteligentnie. Zauważyłaś?
No.
No.
Czy to cię zachęca?
Mm.
Na pewno?
Na pewno.
Mam zwinne palce.
Widzę.
I robię dobry masaż.
Mhm.
Może po kebabiku. Na lepszą rozmowę.
Nie, dziękuję na razie.
Ty jesz pierwszego gryza, potem ja. Potem ty, potem ja, potem ty, potem ja.
Słucham?
No, żeby było romantycznie. Albo zjemy tego kebaba jak te psy dwa. Że tak...
A, wiem, jak w Zakochanym Kundlu.
Tak, rozumiesz.
Na myśli?
Że fajnie się z tobą rozmawia, fajnie się na ciebie patrzy, miło słucha się tego, co mówisz.
Mhm. No to fajnie.
Widzisz? Czy to cię przekonuje?
No dobra, niech będzie, ale...
Uuu, grzeczna dziewczynka.
Zachowywać w stosunku do twojego gościa i poinformuj, ilu ludzi ogląda streama oszuście matrymonialny Jakubie wtykło z Tindera.
Ile ogląda? No, parę osób na pewno. Co?
Ale ci dowalił.
Ale mi dowaliłeś, stary, nie dowalaj mi tak, bo stracę w jej oczach.
Luźne pytanko. 10 złotych.
To później najwyżej. Ale mi dowalił, nie? Łobuz.
Ale czego cię nazwał oszustem matrymonialnym?
Właśnie nie wiem. Tak, żeby mi dowalić chyba. Żeby mi dowalić. A to gad podstępny, nie? Daj spokój, wąż jadowity.
Na przykład?
Zaproponuj coś, a ja powiem tak czy nie.
No musi być to wyłączone.
O, właśnie, pierwsze to, żeby były dowody.
Niby jakie?
No właśnie takie.
Nie, ja tego nie powiem przed kamerą.
Możesz mi na ucho powiedzieć.
No dobra, musiałbyś się przesunąć.
No dobrze.
To chodź. Pamiętasz, co pisałeś?
Tak.
No to przeczytaj sobie.
Pamiętam, co pisałem.
Ale mówię ci, musi być to wyłączone.
Sam dźwięk?
Obraz też.
W sensie, że obraz wyłączyć.
Tak.
I sam dźwięk zostawić.
Nie.
No ale co dźwięk to wiesz, że jakiś film włączyliśmy na monitorze. Najwyżej byśmy powiedzieli.
Nie, dźwięk i obraz musi być wyłączony.
Nie wiem, czy mnie to przekonuje, wiesz? To jednak taki szok był nagle. Byłaś taki obraz u mnie takiej idealnej anioł.
Mogę ci zapewnić dalej, że jestem idealna, ale nie wiem, jak do tego podejdziesz.
Ja chyba muszę się z tym przespać, wiesz?
Mhm.
Przemyśleć sobie wszystko w głowie, ułożyć. To dużo, dużo naraz. Wiesz, jestem pamiętaj.
No to wiem, mówiłeś mi.
I to wiesz, ja wrażliwy jestem i na mnie takie rzeczy mocno działają. Jak ja na pewno jeszcze dalej nic nie czujesz do Marcina.
Ile to było lat temu?
Pierwsza miłość nie rdzewieje.
Uwierz mi, że u mnie już dawno zardzewiała. Mogę ci to zapewnić. Nic do niego nie czuję. Ile to... I żeby tu ciebie nie skłamać, nie jestem już z nim od roku. Więc no, dla mnie to jest już temat skończony.
A nie byłoby tak, że podczas ze mną myślałabyś dalej o nim?
Nie, nie było czegoś takiego.
Nie śni ci się czasami, jak w nocy ci coś robi?
Nie, nie,
Jak podczas s**wania krzyknęłabyś Marcin?
nie, nie byłoby takiej sytuacji.
A co jak na przykład on miał większego?
Powiem ci tak, on był najgorszy.
Czyli k***wał mu.
Nie.
W ogóle?
Rzadko. Więc mogę cię zapewnić, że no, to jest temat skończony.
No to mnie troszeczkę pocieszyło, ale...
No mam ci pokazać telefon, że nie mam do niego numeru, że nie mam w ogóle zdjęć?
Ja to. Nie chcę patrzeć w twój telefon, spokojnie. A czasami lizał?
Co?
A czasami lizał?
Mm-mm.
A chciałabyś?
Jego nie było w ogóle, nie, jego nie można było w ogóle namówić na nowości.
W ogóle?
W ogóle.
A ty lubisz eksperymentować, chciałabyś próbować nowych rzeczy.
Mhm. Nie mogłabym.
Spec. 10 złotych. Panie Jakubie, zgłaszamy problemy w transmisji live. Nasze serwery zostały zaatakowane przez hakerów. Ponowne wznowienie transmisji na żywo będzie możliwe dopiero za 30 minut. Do zobaczenia za 30 minut.
Hmm?
Nawet serwery nie wytrzymały. Podobno.
No akurat ja nie mam nic z tym wspólnego.
No widzisz. Jesteśmy na wizji, to jakbyś takiego szybkiego zrobiła, to bym uwierzył ci.
Musi być to wyłączone.
Podobno serwery są przeciążone.
Wyłączone musi to być całkowicie, muszę mieć pewność.
Czyli serwery nie wystarczą.
Nie.
No chyba, żebyśmy do łazienki poszli. Chwilę porozmawiać. A propos. Poza kamerą.
No dobra.
Pasuje ci to?
Mhm.
No tam nie mam kamer.
Jaką mam mieć pewność?
No ja przecież cię nie oszukuję. Ja nie kłamię.
No wiesz, pierwszy raz się spotkaliśmy.
No tak. No ale oni wszyscy ci potwierdzą, że ja nie kłamię.
Serwerownia. 10 złotych. Awaria jest poważniejsza niż się spodziewaliśmy. Niestety musimy poinformować, że serwery będą nieczynne przez do godziny 21. Przepraszamy za niedogodnienia. Pozdrawiamy kik.tv.
No widzisz, to akurat mamy czas.
No to musielibyśmy pójść gdzieś indziej, żeby nie było widać.
No tak. No tam nie widać.
Mhm.
No dobra. Pasuje mi.
No dobra. Hmm?
No mi też pasuje.
Mhm. No to co, idziemy tam?
Idziemy.
No to chodź. Hmm?
O, żeby było romantycznie.
Wytrzyj buzię.
Nie wiem, co tam. Się nie odezwało. Jajo?
Damian?
No.
Tak?
No.
Okej. Komunka.
Dobry.
Dobry. Jak się teraz trinka mamy?
Spoko.
Co tam słychać?
A dobrze, trochę się zgubiłam.
A. Ciężko tu trafić.
No. Dziwny układ w ogóle jakby budynku w środku.
No, trochę jest skomplikowane. Troszeczkę jest skomplikowanie. W Zahirze jest teraz
Marta.
Natalia.
dwa kebaby w cenie jednego. Półmetrowe takie bydlaki.
O kurczę.
No.
Mogę sobie tutaj usiąść?
Możesz sobie tu usiąść, pewnie. Ja sobie możesz tutaj pomachać naszym widzom. W ogóle jak tam dzisiaj dzień?
A, wiesz co, trochę zabiegany. Trzeci nawet.
Pan Dobra Rada. 10 złotych. O kurde Natalka, ale przypał weź jeszcze trochę masz na twarzy.
Co?
Nie, nic nie masz na twarzy. Nie wiem, o co chodzi. To jakieś takie żarciki czasami robią, wiesz?
Okej.
Żeby sobie drama kupić i żeby sobie po prostu pojeździć.
Kichaczka. 10 złotych. Koleżanko, masz tam jakąś plamę od czegoś, wygląda jak od jakiegoś jogurtu czy coś. Wcześniej chyba jej nie było.
Nic nie jadłaś. Nie wiem. Nie wiem. Będzie ci dane.
No.
I widzisz, takie osoby latają w kosmos i w przyszłości będą produkować samoloty, które... projektować samoloty, którymi będziemy latać.
Dokładnie.
Widzicie, panowie, to jest to.
Kolego, nie zapominaj, że jesteś na randce ze mną.
A co, chcesz Ubera?
A co?
Bo mówiłaś, że masz mało czasu.
No, jeszcze nie zostało dużo.
Tylko takie.
Wiesz, co to jest spalone?
Nie. <laughs>
Czyli na piłkarza też masz potencjał, na piłkarkę.
W piłce aż tak nie siedzę, najbardziej w siatkówce siedzę.
Idziemy.
Najbardziej w siatkówce siedzę, no i w badmintonie. Ale w badmintonie no to bardziej, jeżeli chodzi o granie, a w siatkówkę no to właśnie ten i granie, i oglądanie.
W badmintona grałem kiedyś dużo. Biblia nie idę tam czymś będzie czy coś.
Taka ciekawostka. 10 złotych. W lasach żyją różne zwierzęta, takie jak jeleń,
Kuba, możesz podejść?
Po co?
sarna, łoś, dzik, lis, wilk, ryś, niedźwiedź brunatny, borsuk,
O.
Co ty chcesz?
kuna leśna, wiewiórka, zając szarak, ta obok robiła nietoperze, a także ptaki, na przykład sowa, dzięcioł, kruk. Spec. 10 złotych. Jakubie, zobacz do toalety, bo ponoć kibel się zatkał, szybko.
Gedovox. 10 złotych. Kubuś, pokaż dziewczynie z NASA, jak kiedyś chciałeś weprzeć polską kosmonautykę i odpaliłeś rakietę u siebie w pokoju. Chciałeś być jak Elon Musk.
Trochę tak. Jakieś takie komentarze przez to? Ale nie, bo ty pierwszy raz jesteś dopiero teraz, w sensie będziesz szła na ten kierunek.
Tak.
A.
Mhm.
To skipnę. Muszę się wysikać, ale boję się tu was zostawić. Ale zrobię to jak najszybciej.
Wracaj, koleżanko, bo już z 10 złotych. Panna z NASA on. Ta co wyszła miała nadzieję, zrobiła mu w kiblu, a on ją olał.
Jak coś, bo mi się nie podoba to wszystko. I mam nadzieję, że nie będzie ci przykro, ale no to nie jest dla mnie.
5 minut was zostawiłem z nią, widzicie? Co ta babeczka ode mnie w kiblu chciała? Odpowiadaj? Ale to chyba żart, nie? Nie, bo <laughs> mi się wydaje, że ten donate to był żart. Jak coś to? A. Nie powiem! Powiem tak. Moim zdaniem robić coś trzeba umieć. To nie jest tak, że se...
Nie wiem, coś jakieś jaja w pracy wyszły.
Jakie jaja? Że jutro nie masz wolne jutro?
No chciałabym.
To gdzie ty teraz byłaś?
Ja?
No?
No tutaj.
A.
Na korytarzu.
A, czekaj, aż ona pójdzie?
No.
Wyrzuciłem jak tylko się dało szybko.
<laughs>
Specjalnie. Ją wyrzuciłem od razu.
Już tak pisał, że ja cię kręcę.
To jest moje, to po lewej.
To wszystko twoje, to wszystko jasne.
Ja mogę to. Mogę sobie ściemnić trochę. Dobra, weź mnie zawołaj tak kogoś słodko, chodź kochanie do łazienki, a ja się zrobię wstyd i se pójdzie tu. A to widzisz, dało radę. Patrz na ciebie, fajnie byś była w tej łazience, niech jeszcze wyszła, ona no i zawsze i tak mówi.
Nie, na głos, żeby nikt nie słyszał.
A, dobra. Ja tak jak nie czytam na głos, to mi się strasznie źle czyta, pisze. Czyta i jakoś właśnie tak łatwiej mi zawsze jest na głos.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Dobra, o.
To teraz w usta. Czy to źle?
No nie.
No właśnie.
Dobra, masz.
A to tylko tak po prostu?
No, a co?
No, ja myślałem, że z językiem.
Nie, no to musi być wyłączone.
No przecież język to nic, no tak jakbyś...
No wiem, że to nic, ale...
Wyobraź sobie, że w lesie jesteś.
No i co z tego? No i to można obrócić? Nie, pa. Mam pewien pomysł. Nie wiem, czy to zadziała, ale... Podam od niej ten. Może mi to wyjaśnić? O. I co powiesz na to?
Bardzo ładnie.
Musiało plama od zachrystii. 10 złotych. Jakby co to z pracy pani szefowa FK już wszystko wie, bardzo zadowolona z twojej pracy w kibelku, jutro jak przyjdziesz to otrzymasz nagrodę w postaci wypowiedzenia, tak więc radzę zostać u Kuby, będzie minęła zadyszkę.
Ty. Moja kierowniczka dostaje jakieś wiadomości na wizji, że ja niby pijana jestem.
Co?
Gedowox. 10 złotych.
Dostaję takie wiadomości.
Musiało plama od zachrystii, jak jesteś taki kozak, to przyjeżdżaj na Legnicka i robimy zawody mierzenia.
Witam Pani Natalio, pracownica mówi pijana na transmisji na żywo, że w państwie stosowany wobec niej mobbing i jest oszukiwana na wypłatach, ponieważ jeśli strony państw firmy widzę.
Kto ma dłuższego temu Kuba osiąga i wygrywa 1000 złotych w dolarach amerykańskich.
Ty, ja nie chcę mieć problemów w pracy.
To może a mówiłaś takie rzeczy?
Nie mówiłam nic takiego.
No to może zapytaj.
Czekaj.
No przesada już. Bez przesady. Głupoty.
Ale w ogóle nie ma takiej informacji, żebym ja firmowego maila podawała. No nie ma takiej opcji. Więc nie wiem, ja i tak będę musiała się zbierać, bo już się późno robi. A jutro mam rano do pracy.
Na szóstą?
Na szóstą. To pa.
Papa, przykro mi bardzo.
Nie odpuścisz?
Ja?
No, wpisujesz do mnie.
Pokaż. 5000 złotych? I godzisz się na to?
Mhm. Nie.
5000 złotych. Kurczę, pieczone. Duża, duża stawka.
To ty to pisałeś, czy już masz zhakowane konto?
No właśnie, chyba zhakować musieli konto, no bo ja teraz tutaj już tego, nie? To podaj, ja przeczytam im to. Bo tu ktoś wysłał, to przyjdź.
No to mi się wydaje, że chyba tobie konto zhakowali, no bo inaczej...
No właśnie, wejdziesz do mnie, a ja wtedy będę miał powód, żeby to wyłączyć. Jeśli nie, to mnie znienawidzą. A tak wyłączymy to i dam ci 5000 złotych. Płacę się, nie martw. To czekam na ciebie, wbij do mnie, udawaj bardzo złą i zdenerwowaną. Jak pod twoim naciskiem wyłączę to wszystko. Czekaj, skarbie. Czekaj, mogę to sobie wyłączyć ten? Zróbmy tak, chodź tu skarbie, czekam na ciebie. Ok, mogę dać ci 5000 złotych, jeśli tak wrócisz i znajdę nową pracę. I patrz, nawet moje zdjęcie ktoś wysłał. Czy parę to sobie mogę? Wróć szybko, wyłączam wszystko, będziemy tylko na nas, naprawdę mi się spodobałaś. Ja może jestem trochę nieśmiały, ale uczucia mam do ciebie duże. Kurczę, pieczone, ktoś tam się włamał na konto. Znaczy mi. Bo ja tu już nie chciałem cię, wiesz, nie? Naciskać, bo wiem, że tutaj miałaś trudną sytuację i się nie chcę, żebyś miał problemy jakieś jeszcze większe. W pracy.
Mhm.
No bo musisz wracać, nawet jakbym ci dał 5000 złotych, to i tak musisz wracać.
No tak, ja już muszę wracać, bo ja jutro o 4:00 muszę wstać do pracy.
No. Ej, to patrz, zrobimy sobie taki ten, że ja będę pisał przed każdą wiadomością słowo
Jak?
lat. I to będzie znaczy nasze hasło.
Ula?
Ulat. Przez E.
Aha.
I to będzie nasze hasło, że będziemy ten, że porozumiewać. Najpierw będzie właśnie te słowo. Na początku.
Aha, no dobra. To zróbmy tak, jak ja wyjdę i teraz będę miała znowu wiadomość, no to zobaczymy.
To olejesz to, no.
Albo po prostu wyjść razem ze mną, to zobaczymy, czy faktycznie ta wiadomość płynie. Bo naprawdę, mówię ci, ja tam wyszłam, normalnie wiadomości cały czas od ciebie dostawałam.
No to ja na przykład dopóki nie wrócisz teraz do domu, to nie będę pisał. Tak się umawiamy.
Dobra, okej.
No.
Dobra, to ja uciekam.
Tak, dobrze.
I następnym razem chyba na mieście, bo było troszeczkę za dużo.
Mhm. Tak?
No.
Ale pracy nie straciłaś.
Nie, nie straciłam pracy, ale no sytuacja, gdzie piszą do mojej kierowniczki, no to troszeczkę... A jeszcze jak się moja mama o tym dowie, to już w ogóle będzie...
Oj. Faktycznie, no.
Dobra, zobaczymy.
Dobra. To pa, pa.
No pa.